Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie.
Witamy Was z Żor. Przyjechaliśmy drugi raz do komisu Stella. Tak jak widzicie. Eee, no co, zapraszamy Was na filmik. Zobaczymy, czy jest jakiś nowy towar. Widać, że ludzie wychodzą z towarem. Zapraszamy do oglądania. Mamy nadzieję, że coś kupimy.
Zapraszamy serdecznie. Oby. Miał rzeczy, nie? W szufladzie.
Tak, to w tamtych szufladkach miał? Nie, z drugiej strony jest lufa. Z tej strony są takie pojedyncze.
No, te właśnie ozdobne.
Rosenthale, Bawaria, Thomas. No, ładne. Klucze te.
A powietrze to były tu i tu, nie?
Mhm. Same cuda. Piękne rzeczy.
O. Tak, tak. Nie ma tego, nie ma. Ona to nie ale nie. Albo tu by było, jak to, bo jak to naukę na to, bo to jest zamknięte.
Tak.
Niech zostanie, a mnie zaś w sobotę nie damy rady tu przyjechać, a w tygodniu o, od takiej godziny. No. A mam pytanie, a te węgielki do podwyższenia talerza? Nie ma.
Ale dziennie się dokłada nowy towar, więc...
Mhm. Całą babcię zostaw. Dobra.
Ale to jest tego.
To są włoskie z tymi różami.
To są włochy, no.
Tak, to są Włochy.
To będą Włochy, ja mam y, Włochy. Także to zaraz daj, bo to w środku, nie?
Tak, tak. I róży u góry ma pani wazony.
No, no. Ja mam wazę, taką wielką mam wazę.
O, znam ją, miałam też.
Ale nie mam wnęki na górze.
Aha, nie ma pani.
Nie.
Ja miałam.
Właśnie nie mam wnęki na górze.
Miałam ją, przyniosłam ją potem tu.
Taka wielka.
Tak, znam to.
No. A jeszcze sobie to macie sprzęty, nie?
Wie pani jeszcze gdzie?
No.
Tu jeszcze są bomboniery, ale...
Basia chodzi, szuka bomboniery, ale
Kiedy państwo byli ostatnio?
już nie ma. Rosentale.
Nie ma, bo wie pani co, no od świata to jest
czterysta pięćdziesiąt.
No i zobaczyłam, że
bardzo dużo no,
Tutaj
coś
tak, tak,
trzysta.
takiego, nie?
tak, no nie ma.
No.
Tu za sześćset.
Jak komuś robicie filmiki, to...
Nie, nie same no ma to kilka nawet. Że nasze filmiki, no bo żona to idzie ogląda i czasami mamy takie złote i wchodzi w nie?
No tak. No wie pani, że trzeba na bieżąco dać na drugi dzień gdzieś to tak.
Albo nie? Ale niech pani powie, a jeszcze lusterka z takimi ramami to na piętrze.
To na piętrze, na klatce schodowej, tak, tak.
Dobra. A jeszcze jedno pytanie, a
Basia wypytuje o wszystko.
no, jeszcze używana, nie?
I dobrze.
Używane nie. Na kartki są też.
No.
To są na piętrze.
No, dobra, bo ona
Piękne zegary.
tak, tak,
Tu jest towaru naprawdę mnóstwo.
Jaka? Tak działa.
Nie, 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 patrzę, gdzie indziej jest, nie?
Aha,
Ja tak ładnie, nie?
aha,
Bo też mam, mam wykryte, nie? No, to zawsze. To tak która, nie?
Tak, tak, tak.
To ma takie zawsze.
No nic, tylko kupować.
Metalowe były.
A jeszcze mam pytanie, a takie jak ryba jest też zamykana.
Pieniążków dodrukować i kupować. Żartuję oczywiście.
Nie pani na śledzie, nie?
Ale tutaj na kartkach?
A lamp to też tu jest mnóstwo.
Na śledzik był.
Taki wiesz, śledź jest namalowany, a zamykany.
Mhm.
Grzegorz, uśmiecha się do zdjęcia.
Co?
Uśmiecha się do zdjęcia.
Tak.
Pewnie, że tak.
No to chodź. Zdjęcia muszą być udane. Poczekaj, to za...
To jest to, nie?
dziewięć stówek są na internecie chyba. Ceny. pięćset pięćdziesiąt. Patrz tego, Stella, patrz.
To wygląda fajnie, no.
Ktoś tu miał tą wieżę, znaczy wieżę, te kolumny blisko tego.
No. Mhm.
One są dziewięćset złotych na internecie, pięćset pięćdziesiąt złotych, wiesz? To jest tylko obudowa, nie?
Masz, masz. Nie przykleisz w tych rękawiczkach? Nie przykleisz.
Idziemy na pięterko. Obrazy. Pozmieniało się, towaru jest dużo innego po prostu. Bardzo dużo się sprzedało. Barbara uciekła. Mhm. Tu już też świątecznie. Bombeczki. Mhm. Zegary tykają. Pan Basia coś wynalazła? Nie, no, towaru to tu jest ogrom. Proszę, filiżanek. Tria. Tu mosiądze. Bardzo dużo. Sprzęty grające, jakby kogoś interesowały.
Co się stoi?
Wiatraczki.
Mhm. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Grzesiu stoi. Mhm. Dzień dobry.
Dobry. Mało czasu.
No widać, że święta idą, bo już ozdób choinkowych też jest bardzo dużo. Tu proszę, ile bombek na dole. Same bombki. No. Tu ładna witrynka. Gdzieś tam się odbijam. Taka choineczka. Chyba. To wygląda. Mhm. Tam raj lalkowy. Tu jakieś torby, torebki.
I znowu Rosenthale. No, bardzo dużo. Naprawdę tu jest dużo towaru. My po pracy, więc mało czasu. Niestety, w soboty jest zamknięte. Nic nie poradzimy. Oj, coś nadepnąłem. Oj, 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 oj. Dobra, nic się nie stało. Villeroy Boch. Proszę. To też ostatnio było. Mnóstwo towaru, mnóstwo. By człowiek musiał cztery godziny poświęcić, żeby to wszystko nagrać chyba.
Nagrywasz?
Łyżeczki. Barbara i pyta, czy tu nagrywałeś?
No.
Tu jest twój raj lalkowy.
No właśnie, za, zauważyłam.
Hmm.
Ładne?
Klauny twoje ulubione.
Nie lubię, wiesz dobrze o tym.
A wiem, że nie lubisz klaunów.
Okropne są.
Się kiedyś tak ubiorę
Mhm. Nawet ty mi kupiłeś taką na huśtawkę, pamiętasz?
i przyjdę w nocy.
Takiego klauna.
Pomaluję się tak i przyjdę w nocy, cię obudzę.
Lepiej nie.
Nie? Odpali się wiedźma?
No, może być. Szukam.
Tak sobie żartujemy. Oczywiście. Chociaż wysoką czapkę, miotła i leci na łysą górę.
No. To niemożliwe.
No. Tu jakieś kołdry, koce, ręczniki. No nic ciekawego.
Ładne to jest. Daję świeczki.
To jest domek dla wiedźmy.
No to mówię, że to jest ładne.
Hmm. Musiałabyś się trochę zminiaturyzować.
O, jaki ciekawy. Sześć dyszek. Ciekawe to to. Mhm. No, bardzo dużo świątecznych rzeczy się pojawiło.
No. Czekaj, bo to jest ładny świecznik. Ciekawe, ile on kosztuje.
Chyba się świecznik zobacz.
czterdzieści złotych ten.
Mhm. Mhm.
A ten?
Merry Christmas.
dwadzieścia złotych biorę. Ja nie mogę.
O. Chyba kupione.
Że w oknie ładnie wyglądają.
Mhm.
Czekaj, tu. Jest to samo? Nie, który jest ładniejszy?
Barbaro, ja nie wiem.
Który jest ładniejszy?
Wyglądają podobnie.
Ale ten jest jakby... Chodź.
No nie. Jestem stracony.
Dobrze. Na tym kończymy. Zapraszamy na podsumowanie. Witamy Was na podsumowaniu.
Tak, witamy serdecznie.
Mamy nadzieję, że Wam się filmik podobał.
Tak, a co udało się kupić?
Zobaczcie sami.
Dwie, dwie łyżeczki.
Mhm, takie łyżeczki Basia upolowała. W szufladkach pochowane.
No. Tak. Było ich więcej, ale albo mi się nie podobały, albo miałam oczywiście takie, nie?
Takie dwie łyżeczki.
Takie świecznik to są ozdoba na okno, bardzo ładnie się prezentują. Skoro było, no to kupiłam.
I działa.
I działa, sprawdzone. Ładnie w oknie wyglądają, więc no, cała dwadzieścia złotych.
I w dobrej cenie. Mhm. I tutaj
No i pojemnik ceramika, lata sześćdziesiąte.
taki pojemniczek na ryby.
Tak, a to nie dla nas.
Tu jest cena czterdzieści, ale uhandlowaliśmy na trzydzieści.
Dzieci, tak, dla pani Małgorzaty.
Tak, jest to dla naszej Wicki.
Tak, Małgosia jest zadowolona. Cieszymy się bardzo, że się udało kupić.
Także takie szybkie zakupy. Byliśmy tam drugi raz w sumie w tym sklepie.
Tak.
Ale mamy zabra-, zamiar za-, wybrać się jeszcze do drugiego sklepu,
Zgadza się.
który znajduje się w Siemianowicach Śląskich.
Tak.
Więc jak się wybierzemy, to oczywiście nagramy filmik.
Będziecie mieć filmik. Fajnie. Sami jesteśmy ciekawi, co tam jest.
No, zostawcie komentarz, jeżeli macie ochotę.
Łapkę do góry albo w dół.
Dokładnie. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i zapraszamy już na następny filmik, który będzie z targu staroci.
Tak.
Także pozdrawiamy Was.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Enjoy the silence.